Przyjaciele traderzy, pokażę Wam, co widzę na tej wyżej wymienionej parze, jak sprawa wygląda, jak tu widzę. Mamy po lewej stronie trend wzrostowy, ale w tym momencie już po prostu widać, że tutaj cena do góry, a już za tym wolumen nie idzie. Już mamy dużą słabość, a słabość wywołuje korektę albo trend spadkowy. No i mamy spadki już na wolumenach narastających. No, widzicie, jak ładnie cena nam spada, wolumen rośnie, rynek niedźwiedzia. Cena ładnie tutaj urosła. No w tym momencie mamy już ten wolumen słabnący, ale cały czas w rynku niedźwiedzia, a takie osłabienie wolumenu, no to już jest po prostu oznaka, że blisko korekty. Najpierw policzymy falę. Mamy pierwszą falę, drugą falę i trzecia fala, największa, najszybsza i mamy ją tak. Składa się z pięciu fal. Pierwsza fala, druga i tutaj mamy w tej trzeciej fali korektę nieregularną. Fala trzecia, cztery napisałem, jest fala trzecia i czwarta zakończona i jest ostatnia fala, piąta. Mamy piątą falę, teraz piąta, ale kończąca pełną trójkę, korekta i teraz rozpoczęła się fala piąta. Fala piąta jest taka poszarpana, nachodzą na siebie fale. Tutaj już po prostu inne są zasady do rozrysowywania fal, no ale na razie jest dobrze. Mamy pierwszą falę, drugą, trzecią i tutaj dla mnie się zaczęła fala czwarta. No idealnie jakby ona wykonała 5 fal do góry, wybicie ceny i spadek na dół. Na to tak to widzę. Dziękuję.